Ambulansu medycznego. Jeszcze raz przypominam, rodzice Zuzanny Święcickiej prosili tutaj do ambulansu przy linii mety.
Do mety zbliża się zawodnik z numerem 1669. 1669. Brawa dla zawodników, brawa dla wszystkich zawodników.
1669. Jest aplauz, dziewczyny piszczą. I kolejni uczestnicy. Grupa 11-latków. Czekamy, czekamy, czekamy. Brawa dla wszystkich uczestników. Grupa 11-latków. Na finiszu kilometrowej trasy. Zmoknięci, ale szczęśliwi. Proszę wbiegać na metę tutaj między tymi palikami. Walenty Skurcz tutaj pokazuje. Proszę, proszę. Słynny Wojciech Kaliński na mecie. Troszeczkę nam tutaj zaspał kolega. I zapraszamy. Tam nie pada pod tym namiotem, tam można odebrać medal. I sportowa walka tutaj do samego końca. Zaciśnięte zęby, czasem grymas bólu na twarzy, ale dają 100%, a nawet więcej z siebie. 142, przypomnę, uczestników. 5,5 minuty rywalizacji za nami, oni cały czas biegną. Nie straszny im deszcz, nie straszna im ta śliska trasa. Choć rzeczywiście nasi medycy tutaj troszeczkę więcej pracy mieli z racji na te warunki pogodowe, atmosferyczne. I proszę, tutaj Leo Messi nawet na mecie. I mamy także polski akcent, widzę kolega tutaj w narodowej biało-czerwonej koszulce. I brawa, drodzy Państwo, brawa dla kolejnych uczestników, którzy tutaj pojawiają się na finiszowej kresce. 1386, westchnienie ulgi. Wydarło się z tej młodej sportowej piersi kolejny z uczestników.
I mamy teraz małą dziurę w peletonie, ale podejrzewam, że to jeszcze nie koniec. 1033. Kolejny z zawodników. I również brawa dla niego.
Dziecko krzyczy. Z tyłu.
1357.
I uwaga, uwaga, do mety zbliżają się już ostatni zawodnicy. Zamyka stawkę zawodnik z numerem 1383. Brawa dla zawodników.